Wygląda na to tak na pierwszy rzut oka, że to jest funkcja kwadratowa. Tyle, że funkcja kwadratowa ma nieskończenie wiele wartości. Od wierzchołka w górę albo od wierzchołka w dół, to zależy, w którą stronę mamy skierowane ramiona. Zatem to nie może być funkcja kwadratowa i współczynnik przy x do kwadratu, czyli liczba dwa a plus b, musi mieć wartość zero. To tak, mamy już funkcję liniową, taki współczynnik kierunkowy razy x minus siedem. I teraz zazwyczaj wykresem funkcji liniowej jest wznosząca się albo opadająca prosta. To też jest niedobry przypadek, bo będziemy mieć wówczas nieskończenie wiele różnych wartości. To musi być prosta pozioma. Współczynnik przy x musi być równy zero, czyli a plus b minus cztery ma być równe zero, czyli a plus b ma być równe cztery po prostu. To by oznaczało, że po odjęciu tego drugiego równania od pierwszego równania stronami dostaniemy po kolei dwa a minus a, czyli a, b minus b, no o to chodziło przy tym odejmowaniu, to jest zero, i zero minus cztery to jest minus cztery. Mamy już współczynnik a, podstawiamy minus czwórkę w to miejsce do drugiego równania, minus cztery plus b jest równe cztery, minus czwórka ląduje po prawej stronie jako plus czwórka. Zatem b jest równe osiem. To jeszcze sprawdźmy. Funkcja f od x to będzie w pierwszym nawiasie dwa razy minus cztery to jest minus osiem, dodać b, czyli dodać osiem razy x kwadrat. Następnie w drugim nawiasie będzie a, czyli minus cztery plus osiem minus cztery razy x i na końcu minus siedem. To jest zero, to również jest zero. Zatem f od x to jest po prostu minus siódemka, no i wszystko się zgadza. Jedyną wartością tej funkcji jest minus siódemka, nie ma innych, także mamy jednoelementowy zbiór wartości. Na koniec rzut oka na geogebrę. Przyjąłem na początek, że a jest równe minus dwa, b jest równe dziesięć, funkcja f jest funkcją kwadratową. Mamy parabolę skierowaną ramionami ku górze, zatem zbiorem wartości będzie nieskończenie wieloelementowy zbiór. Tutaj od wierzchołka, od Q drugiej współrzędnej wierzchołka do plus nieskończoności.
Zmieniając te parametry, zmieniamy kształt paraboli. To ciągle jest parabola, ciągle funkcja kwadratowa, ale gdy a jest równe minus pięć, no to już mamy funkcję liniową. Ta funkcja ma nieskończenie wiele wartości. Dajmy a równe minus cztery, bo to jest a z rozwiązania. I zmieniamy b. Jak dojdziemy do ósemki, to powinna wyjść funkcja liniowa pozioma. No i jest. Mamy faktycznie jednoelementowy zbiór wartości. Dalsze zmienianie b powoduje, że mamy już funkcję kwadratową z ramionami skierowanymi ku dołowi, także wciąż mamy nieskończenie wiele wartości.